Hej, cześć, to Oes, witam was w siódmym, a zarazem ostatnim odcinku z Five Nights at Freddy's dwa. Dzisiaj lecimy Custom Nighta. I pewnie większość osób myślała, że pojawi się noc Golden Freddy. Jednak ta noc szczerze jest według mnie troszeczkę zbyt trudna, jak na moje oczywiście standardy. No to może Fazbear Fever, gorączka Fazbeara. Trochę lepiej, ale wciąż za trudne. No to Cupcake Challenge. Tak, to dokładnie to, co będzie. Wiem, że oczekiwaliście najtrudniejszej nocy, ale no jednak, no nie oszukujmy się, no trochę te dziesięć dwadzieścia jest trudne. Przepraszam. No. Ogólnie tutaj najgorsze jest ogólnie to, że mamy tutaj zbyt dużo, zbyt wiele do roboty. I to jeszcze mamy z dziesięć animatroników, no jedenaście tak konkretnie, jeżeli doliczyć marionetkę. Dobra. Okej, Foxy, y, Foxy the Pirate Fox y, się pojawił w korytarzu. Okej, dobra. Słyszę, że wchodzi ktoś do wentów, więc... Okej, to jest Toy Chica. Balloon Boy, ty skurczybyku. Chyba zdążyłem. Tak, zdążyłem. Okej, najlepiej już sprawdzić sobie. Też trzeba trochę uważać z tą latarką, bo mamy Golden Freddy'ego. Okej. Fuck. Fuck my back! Dobra. Dobra, czysto. Już zjebałem. No, oczywiście. Za późno ubrałem maskę.
Dobra. Nie ma co. To była akurat moja wina, <laughs> nie wina trudności. Dobra. Dobra, ktoś wszedł do wenta. Pewnie balon śmieć. Albo Toy Bonnie. Wiedziałem, balon śmieć. Dobra. Jak ja idealnie wyczułem moment. Nie tym razem Chikuś. Czy tam Chica? <laughs> No, Chica. Dobra. Toy Bonnie, rób ten pokaz... E, pokaz świateł. Fuck. Fuck my back!
Chyba zdążyłem. No, zdążyłem na pewno. To już za łatwo idzie. Zaraz któryś z skurczybyków to przerwie. Trzecia A M. Rekord. <laughs> Rekord. Nie, po, po prostu musiałem przynajmniej spróbować do trzeciej. Musiałem. Mój kot się akurat bawi Lego. Nagrywam to około dwudziestej pierwszej w nocy. Ten odcinek pewnie wleci koło dziesiątej i to w nocy. Żeby jakkolwiek algorytm... Znaczy nie, już, już ten algorytm... Algorytm to tak jest tutaj u mnie zajechany. Oj, co ja robię? Więc jak widać, mimo że wszyscy są na piątkę, to dalej jest jakaś trudność. Dalej to nie jest łatwe.
Okej, jest trzecia znowu. Bonnie.
Mamy mało flashlighta. Czwarta! Ej, dobra. Jak tego nie skopię, jakoś głupio, to mogę to przeżyć. A znając życie, ja to tak przewalę. Wiedziałem, że coś spartolę. Ale nie było słychać wentylacji! Cały ja. Dobra, prawdopodobnie, że jeżeli skoro tak długo dożyłem, to myślę, że tutaj wstawię jakieś cięcie i widzimy się koło godziny czwartej. Okej, jest czwarta A M. Trochę powtórka z rozry... Fuck. Jest piąta! Dobra. Błagam, Foxy, tylko nie przychodź. Dobra, Fredziak, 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 szybciej, szybciej. Bo mamy praktycznie flashlighta na zerowym. Praktycznie na zerowym mamy. Boże, ale mi bije serce.
Fuck, Foxy! Szybciej, wypadaj! Wypad! Błagam, błagam, zmieniaj się na szóstą. Błagam, zm- Jest! Jest! Uff. Uff. Boże, w końcu. Wreszcie. Wiem, wyrzuciliście mnie z roboty. I warto tutaj zaznaczyć, że nie jesteśmy tutaj Jeremy F- e, Fitzgeraldem, tylko Fritzem Smithem. I ta. W końcu przeszliśmy F NAF dwa, czyli kolejną grę do otoczenia. I wiem, że oczekiwaliście e, innych, e, że oczekiwaliście trudniejszej nocy, ale sądzę, że ta też nie była do końca łatwa. E, no i co? Dostaliśmy gwiazdkę, a co za tą gwiazdkę idzie? No nie wiem, weźmy dla, tak dla beki Golden Freddy Night. E, no oczywiście tylko tak, tym, tak na, tak żeby, tak na test. I co dostajemy? Dostajemy cupcake'a! E, I ogólnie za każdą ogólnie nockę e, właśnie się dostaje jakąś tam e, no. Dostaje się... Tak, tak, tak. E, dostaje się... Dostaje się maskotkę. I cóż, ja już się oczywiście z wami żegnam. Mam nadzieję, że wam się podobało. O, minigra na zakończenie, dobra. K- którą to my mamy minigrę? Okej, give, give, give lives. E, No i tak oczywiście tym takim dosyć spokojnym akcentem, bo gramy tutaj marionetką, która właśnie daje duszę zabitym dzieciom. E, mam nadzieję, że zakończymy ten odcinek. E, myślę, że F NAF dwa już został domknięty na Cito. Do, ra-, raczej chciałem po prostu zrobić taką nockę, e, e, w sensie w Custom Nighcie, która jest wystarczająco trudna, ale też nie jest za trudna, ani za łatwa, więc dlatego wziąłem Cupcake Challenge i sądzę, że wyszedł on mi całkiem dobrze. E, następna gra, jaka się pojawi, to będzie F NAF cztery. E, I dokończymy tam noc szóstą, siódmą i ósmą, a potem, e, Sister Location, no i Freddy Fazbear Pizzeria Simulator. I na tym się zakończy te ogrywanie niedokończonych F NAFów. Więc cóż, ja już się z wami żegnam, trzymajcie się, do zobaczenia, jalo, cześć i siemanko!